Witam Was w kolejnym odcinku i dzisiaj drugi raz, drugi raz z rzędu odpowiadam na film Zabawę numizmatyczną kolekcjonera historii. W zeszłym roku pierwszy raz nagrał taki film i zostałem tam nominowany. I tak samo w tym roku znowu zostaję nominowany do tego filmu, za co bardzo, bardzo dziękuję. I nagram, jakie są moje punkty w jego zabawie. A więc tak, było sześć konkurencji, że tak powiem. Yy, najdroższa i najtańsza moneta, największa i najmniejsza, najciekawsza, najnudniejsza, najulubieńsza, najmniej lubiana, najładniejsza, najbrzydsza, najstarsza, najmłodsza. Część z tych moich monet będzie ex aequo, część yy, nie. Yy, no i zobaczę, jak mi to wyjdzie, więc zapraszam do oglądania. Niestety część monet będzie się powtarzała, dlatego że po prostu nie zmieniło się u mnie przez ten czas aż tak dużo pod względem monet, ale mam nadzieję, że i tak będzie ciekawie, więc zapraszam. Na początku moneta najdroższa, najtańsza. Najdroższa raczej, bo przeszukałem całą swoją kolekcję, no i raczej najdroższą, bez żadnych fajerwerków, dziesięć złotych z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Nie jest to moneta jakaś okropnie droga, ale moja jest naprawdę w ładnym stanie. Zapłaciłem za nią sto dwadzieścia złotych, więc no, pod względem monet to nie jest też bardzo, bardzo dużo. No ale tak, ciężko znaleźć, mimo że monet mam całkiem naprawdę bardzo dużo. To, to, to jest chyba moja najdroższa moneta, więc tutaj nie jakoś specjalnie, aczkolwiek ta moneta według mnie mogłaby zagościć na wielu miejscach tej pozycji. Moneta najtańsza, tak samo jak wcześniej, jak yy, rok temu prawie prezentowałem, bardzo podobnie, bo ta moneta też się pojawiła rok temu, jeden złoty z osiemdziesiątego siódmego roku. Yy, żadnych z tych monet nie kupowałem. Yy, mam ich naprawdę bardzo dużo. Yy, lubię natomiast roczniki czterdziesty dziewiąty. Te pierwsze roczniki monet yy, P R L u są naprawdę yy, fajne i bardzo je lubię. No ale te późniejsze, nawet jak są w ładnym stanie, bo tu też jest dość ładny stan, no to jednak nie jest to nic specjalnego, nie jest to nic drogiego. Oczywiście pojawia się wiele artykułów w internecie, że jakie te monety są drogie i tak dalej, no ale to są specjalne i okropnie rzadkie roczniki, więc no niby można je znaleźć, ale to jest <clears throat> naprawdę bardzo rzadka sytuacja. A większość z tych monet nie jest praktycznie w jakiejkolwiek, nie ma praktycznie jakiejkolwiek ceny, jest bardzo, bardzo tania.
Moneta największa i najmniejsza. I tutaj naprawdę widać ciekawe porównanie. Yy, największą moją monetą jest jeden dolar z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Ma on średnicę trzydzieści osiem przecinek jeden milimetra. Natomiast najmniejszą moją monetą jest jeden grosz z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, yy, i ma średnicę czternaście przecinek siedem milimetra. Jest to naprawdę niewielka, malutka moneta, w sumie monetka, yy, ale naprawdę ją lubię. No ale tutaj jest najmniejszą i jak się porówna te dwie monety, te dwie skrajne monety, to naprawdę robi to niezwykle ciekawe wrażenie. Yy, trzecią kategorią jest najciekawsza i najnudniejsza moneta. Tutaj najciekawszą według mnie jest pięćset Wehrmacht, yy, z, z obozu, z obozu jenieckiego Emma Grube. Yy, jest to moneta zastępcza yy, z czasów pierwszej wojny światowej. Pierwsza wojna światowa ogólnie dała monety zastępcze do obozów jenieckich. Ułatwiało to chociażby ewidencję więźniów i to sprawiało to, że nie będą mogli, że utrudniało im to ucieczkę, gdyż mając wewnętrzne pieniądze nie mogli korzystać z tych samych pieniędzy za obozem. Łatwiej było też takiego więźnia złapać. A najnudniejszą monetą według mnie jest pięćdziesiąt bani z dwa tysiące piątego roku, moneta rumuńska. Nie ma ona na sobie nic specjalnego. Ym, już nawet polskie monety wydają mi się ciekawsze niż, yy, te rumuńskie. No naprawdę nie ma tutaj nic specjalnego. Chociaż w pewnym stopniu każda moneta ma coś ciekawego w sobie, więc, no więc według mnie jest to trochę takie wymuszone miejsce. Monety te trzymam w kopertkach, więc muszę trochę posegregować też swoją kolekcję, zrobić trochę ewidencję, więc może za niedługo nagram wam z tego film. Yy, kolejne, czwar-, czwar-, czwarta kategoria, moneta najulubieńsza i najmniej lubiana. I tu było mi bardzo ciężko wybrać, gdyż no, nie mam takich monet, które bardzo lubię, e, albo najmniej lubię, bo są takie, które bardzo lubię, ale no nie mam tak, że mam jakąś najmniej ulubioną monetę. No ale najulubieńszymi monetami, takimi, które cięż-, często wyjmuję, żeby je sobie po prostu oglądnąć, są, yy, jest to szóstak Zygmunta trzeciego Wazy z tysiąc sześćset dwudziestego piątego roku, jak również dwa grosze z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w przepięknym, przepięknym stanie. Pokazywałem również rok wcześniej na takim samym filmie. No ale naprawdę jest to niezwykły kunszt i po prostu niezwykle podoba mi się ta moneta. Obie bardzo lubię, więc daję je tutaj na tym akurat miejscu. Natomiast najmniej ulubioną są monety, Najmniej ulubionymi są monety P R L-u, gdyż po prostu nie interesuję się, jeżeli chodzi o banknoty wczesnego P R L-u, to co innego, gdyż naprawdę je bardzo lubię. O wczesny P R L tak, ale ten późniejszy już nie do końca, więc no gdybym miał coś wybrać, to bym wybrał wczesny P-, późny P R L, ewentualnie nasze współczesne monety, gdyż nimi się kompletnie nie interesuję i ich kompletnie nie zbieram. No, ale to jest tak, jak powiedziałem, to jest na siłę, więc mm, no ciężko mi wybrać tutaj jakąś jedną kategorię, więc na tym pozostanę, co powiedziałem, więc ewentualnie albo monety późnego P R L-u, albo y, monety polskiej współczesnej. Y, kolejna, piąta kategoria, moneta najładniejsza i najbrzydsza. Najładniejszą monetą, mm, i teraz nie wiem, jak tutaj to ocenić, pod względem stanu zachowania czy pod względem kunsztowności. Gdyż pod względem stanu zachowania dałbym właśnie dwa złote z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego. Ym, Jeżeli chodzi pod względem kunsztu, czy też, no kunsztu można tak powiedzieć, to jest dobre określenie, to dałbym albo wcześniejszy szóstak, wspomniany już szóstak, albo pięć złotych z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Naprawdę kocham tą monetę, jest ona przepiękna i bardzo, bardzo ładna, więc ym, wydaje mi się, że zasłużyła sobie na takie miejsce, aczkolwiek nie jest to nic specjalnego. Natomiast jeżeli chodzi o monetę najbrzydszą, tutaj powiedzmy, że uznam to pod względem, yy, pod względem stanu zachowania, gdyż mam jedną ciekawą perełkę. Jest to dziesięciogroszówka z Generalnej Guberni w stanie tak okropnym, że zajęło mi to chyba kilkanaście, kilkadziesiąt minut, żeby w ogóle mm, zgadnąć, co to jest za moneta. Ewentualnie mógłbym dać jeszcze jednego krajcara z tysiąc osiemsetnego. No tam mi jeszcze dłużej zajęło yy, odgadnięcie, co to za moneta. Yy, robiłem to z kuzynem, no i no, z pół godziny. Yy, no ale ten stan jest jednak brzydszy, więc daję taką ciekawostkę, <laughs> która no naprawdę jest dość interesująca. Ale w sumie lubię takie zabawy, żeby podczy-, podszyfrować sobie jakieś monety, więc według mnie jest naprawdę fajna. Oczywiście do takiej zabawy odszyfrowania monet, bo pod względem stanu jest naprawdę w strasznym stanie zachowania. I moneta najstarsza to półgrosz litewski Zyg-, Zygmunta Starego. On jako pierwszy rozpoczął datowanie polskich monet, ale no ta niestety jeszcze nie ma wybitej daty. Na wpół jest niestety zamazana, ale jest naprawdę w ładnym stanie. Z jednej strony widzimy polskiego orła, z drugiej strony litewską pogoń. Moneta, jak na monety ym, Polski Królewskiej przystało, niezwykle cienka.
A najmłodsze monety to są monety trzeciej R P, monety naszej współczesnej Polski. Czasami zdarzy mi się, że mam monetę z, z aktualnego roku, ale nigdy tego jakoś nie sprawdzam, więc daję tu po prostu <laughs> jakiekolwiek monety trzeciej R P. Ym, ale tak, to są chyba moje najmłodsze monety. Ewentualnie mógłbym dać jeszcze monety, yy, monetę kolekcjonerskie pięciozłotowe, gdyż mam bodajże tak, mam z dwa tysiące dwudziestego roku ostatnią. I to by było dzisiaj na tyle, a jeszcze musiałem powiedzieć, kogo nominuję, więc nominuję następujące osoby. Tak samo jak w zeszłym roku kanał Monety Moja Pasja, jak również kanał Uzdzicha. Yy, mam nadzieję, że yy, kanał ten się odezwie, gdyż ostatnio nie nagrywał odcinków, ale jestem naprawdę ciekawy, jaką on ma kolekcję, więc zapraszam i mam nadzieję, że nagracie odpowiedzi na ten film. Dziękuję za oglądanie. Cześć!